Cześć, miło mi Cię tutaj widzieć. Prawdopodobnie jesteś tutaj, ponieważ chciałbyś nauczyć się budować i wdrażać automatyzację. I obstawiam, że chcesz zrobić to, ponieważ jesteś pracownikiem etatowym, który chciałby przyspieszyć swoją pracę dzięki automatyzacji A I, lub jesteś właścicielem małego biznesu J D G, który chciałby wprowadzić trochę struktury do swojej pracy i stworzyć pierwsze systemy, lub jesteś osobą, która chciałaby wejść w branżę i potencjalnie później w przyszłości wdrażać takie automatyzacje oraz systemy i rozwiązania do firm. Jeżeli tak, to jesteś w dobrym miejscu, dlatego że na tym kanale będę dokładnie pokazywał, jak to osiągnąć oraz jak mi udało się to osiągnąć na przestrzeni ostatnich trzech lat. Będę dzielił się tutaj moją wiedzą techniczną odnośnie tworzenia workflow, współpracy z klientami, jak i zarówno błędami, które popełniłem, abyś ty nie zrobił tego samego. Dodatkowo dowiesz się, jak zmonetyzować swoje umiejętności jako ekspert, aby później maksymalnie pokazać swoją wartość na rynku pracy. I żebyś w ogóle wiedział, kim jestem i dlaczego możesz, powinieneś mnie słuchać, to nazywam się Karol Francuz i w ciągu ostatnich trzech lat pomogłem około pięćdziesięciu biznesom usługowym zautomatyzować ich pracę, usprawnić struktury i stworzyć pewne procesy, dzięki którym oddelegowali czas, zwiększyli dochód i poprawili efektywność przy tym samym zespole. Trochę odnośnie mojej historii, jak w ogóle się to zaczęło, skąd wpadł mi pomysł, żeby zainteresować się tym tematem i jak rozwinęło się to na przestrzeni miesięcy. Moja przygoda z systemami zaczęła się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, w końcówce był to listopad, grudzień, gdzie zacząłem pro-, pracować w jednej z większych agencji marketingowych w Polsce i na początku działałem tam jako setter, następnie jako C S M i finalnie poprzez to, że właściciel chciał oddelegować właśnie tworzenie systemów wewnętrznie i nie miał na to czasu, no to zaczął wdrażać mnie do tego tematu. Jednocześnie zauważyłem na zagranicznym YouTubie, że powoli powstają takie systemy jak chatboty i ludzie zaczynają nagrywać z dużymi modelami językowymi, jak coś takiego można by integrować na stronę internetową i temat mnie po prostu mocno zaciekawił. Więc pracując wtedy jeszcze w trzech miejscach jednocześnie, powoli zacząłem wdrażać sobie te systemy do agencji, jednocześnie budując sobie chatboty, które widziałem na YouTubie. No i z biegiem miesięcy coraz bardziej się to rozwijało, ta agencja również szła, jeżeli chodzi o progres, cały czas do góry, zatrudnialiśmy nowe osoby, wchodziliśmy na kolejny level zarobków i dzięki temu potrzebowaliśmy nowych systemów, nowych integracji, nowych narzędzi i nowych platform. I to był już mniej więcej połowa dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wtedy też zaczęliśmy konfigurować C R M-y dla klientów, więc tutaj doszła mi też wiedza techniczna odnośnie właśnie C R M-ów, automatyzacji i pipeline'ów. No i wchodząc już w końcówkę dwa tysiące dwudziestego piątego tak naprawdę zaczęliśmy tworzyć nawet nasze własne produkty i systemy, które później zaczęli używać dla swoich klientów. I też na przestrzeni dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dzięki YouTube'owi zacząłem pozyskiwać swoich pierwszych klientów na własne usługi automatyzacji. Następnie na przełomie marca i kwietnia tego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego piątego, Zamieniłem swoje miejsce pracy z agencji na firmę edukacyjną Biznes na stronach, gdzie pracuję dalej aktualnie i tutaj tworzymy już mocno zaawansowane systemy dla zespołu powyżej czterdziestu osób, gdzie regularnie działam jako support I T. Jestem po prostu członkiem zespołu, który testuje i wdraża rozwiązania nowoczesnej technologii. Oprócz tego miesiąc temu stworzyłem i ustrukturyzowałem już swoją ofertę, z którą wychodzę na rynek do małych, średnich i dużych firm, najczęściej między dziesięć a pięćdziesiąt osób w zespole. I teraz moim celem i wizją jest zmienienie podejścia polskich przedsiębiorców do nowoczesnej technologii i automatyzacji. Na rynku jest bardzo dużo nieprzydatnych narzędzi i bezsensownych kursów i moją misją jest stworzyć zdrowe i faktycznie działające podejście do nowoczesnej technologii, a głównie do automatyzacji i sztucznej inteligencji dla firm, tak aby każdy już miał świadomość, jak duży benefit to daje i jak dobrą i stabilną strukturę można dzięki temu zbudować. Także tyle o mnie. Jeżeli chodzi o narzędzia, głównie będziemy pracowali tutaj na Make, N osiem N, czasem na Zapierze, no i na jakichś dodatkowych platformach, które pozwalają integrować się z tymi narzędziami do automatyzacji. Być może w przyszłości będę również pokazywał kompletnie zewnętrzne software'y albo przechodził lekko w kod, na przykład na Replicie. Nie jest to wykluczone, natomiast głównie będziemy skupiali się nad tworzeniem prostych i zaawansowanych automatyzacji do firm. Więc jeżeli to jest coś, czego szukasz, czego chciałbyś się nauczyć, no to witam Cię serdecznie i zapraszam do przyszłych materiałów.